Właśnie i legendy polskie. Smog wawelski. Dawno, dawno temu panował w Krakowie mądry i dobry król Krak. Jego poddanym żyło się dobrze i dostatnio. Gród się rozrastał, a handel z obcymi krajami kwitł najlepsze. I wszystko byłoby dobrze, gdyby do Krakowa nie wprowadził się smog. Zagniecił się w jamie u podnóża Królewskiego zamku, zwanego wawelem. Tak dobrze czuł się w tym grodzie nad Wisłą, że zamieszkał tam na stałe. Mieszkańcy Krakowa byli w strachu. Smok bardzo często latał nad dachami ich miasta, ział ogniem i ryczał, a czasem nawet Porwał jakąś owieczkę z pastwiska. Wszyscy Krakowianie zastanawiali się, jak się pozbyć groźnego smoka wawelskiego. Król Krak zwołał wszystkich najmądrzejszych doradców na naradę i postanowił, że śmiałkowi, który pokona lub wygna smoka, odda królewne za żonę. Z całego państwa zaczęli nadjeżdżać rycerze na koniach których skusiła obietnica dana przez króla, ale nic nie wskórali. Smog był niepokonany, latał bezkarnie nad ich głowami. W ogóle się nie bojąc, król stracił wszelką nadzieję i posiwiał i postarzał się ze zmartwienia. Mieszkańcy nie wychodzili z domów. Kraków opustoszał i nie było już śladu po dawnym, dost dostatnim i wesołym życiu. Aż któregoś dnia pojawił się u króla Szewczy Skuba. Oznajmił, że chce zgładzić Smoka, ale król poprosił go, by wracał tam, skąd przyszedł. Chłopcze, najznamienitsi rycerze całego królestwa, nie dali rady Smokowi, jak ty sobie poradzisz? Nie masz konia, zbrogi, a nawet miecza. Zapomnij o bohaterstwie rzekł. Królu, pozwól mi spróbować. Ja nie potrzebuję ani rumaka, ani zbroi, ani miecza. Mam inny sposób na zuchwałego smoka. Widzę, że jesteś bardzo uparty i pewny siebie. Nie będę próbował cię zatrzymać, bo coś mi się wydaje, że i tak dopniesz swego. Więc rób, jak uważasz. Tylko bądź ostrożny. Przewczyk tylko się uśmiechnął i oddalił się w kierunku Smoczej Jamy. Poczekał, aż słońce zajdzie i zrobi się ciemno. Potem wyjął z płóciennego worka wielkiego barana, ale nieprawdziwego barana. O nie, ten był wyjątkowy, przygotowany specjalnie dla Smoka. A jak go Skuba przygotował? Bardzo prosto. Wziął korzuch, przełożył go na lewą stronę futrem do góry. Potem nawet nafaszerował siarką i zaszył. Był szewcem, więc umiał tak szyć, że po nicem nie było widać nawet śladu. Z patyków dorobił rogi i nogi, a gotowego barana postawił nieopodal smoczej jamy, a sam poszedł się zdrzemnąć w zarośle. Wkrótce smog wyszedł ze swojej pieczary i od razu spostrzegł łatwą zdobycz. Popnął barana w całości, nie podejrzewając, że jest bardzo pikantnie przyprajony. Siarka zaczęła go palić w żołądku, więc smog rzucił się do Wisły i pił tak chciwie, że urósł jak balon. Pił i pił, aż w końcu pękł, a mieszkańcy Krakowa Wylegli radośni na ulicę i wiwatowali na cześć Skuby. Zabawom i śpiewom nie było końca, a Skuba poszlubił królewnę i wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Koniec